Słowa Ewangelii według świętego Jana. Strażnicy wrócili do kapłanów i faryzeuszów, a ci rzekli do nich: czemuście go nie pojmali? Strażnicy odpowiedzieli: nigdy jeszcze nikt nie przemawiał tak, jak ten człowiek przemawia. Odpowiedzieli im faryzeusze: czyż i wy daliście się zwieść? Czy ktoś ze zwierzchników lub faryzeuszów uwierzył w niego? A ten tłum, który nie zna prawa, jest przeklęty. Odezwał się do nich jeden spośród nich, Nikodem, ten, który przedtem przyszedł do niego. Czy prawo nasze potępia człowieka, zanim go wpierw nie przesłucha i zbada, co czyni? Odpowiedzieli mu: czy i ty jesteś z Galilei? Zbadaj, zobacz, że żaden prorok nie powstaje z Galilei. I rozeszli się każdy do swego domu.
André Frossard opowiadał, jak rozmawiając z Janem Pawłem II zapytał papieża, które zdanie z Ewangelii jest dla niego najważniejsze. I papież odpowiedział natychmiast: poznajcie prawdę, a prawda was wyzwoli. Nikodem to człowiek dążący do prawdy. Jest w mniejszości. Nie zraża się tym jednak. To mu nie przeszkadza. Niech on będzie patronem tych wszystkich, którzy nie zgadzają się na powtarzanie sloganów, które płyną z tłumu. Niech będzie patronem wszystkich odważnych przyjaciół prawdy, ludzi dążących do prawdziwej wolności.